Zamku, że po prostu to, co się zrobiło, to wylatowało poza mury zamkowe.
I do
Nie wszystkie.
Nie?
Niektóre miały, że było wyprowadzenie poza tylko.
To jak Ciukcia za jurtę chodził.
Na pole nawet.
Na pole na przykład.
O, i zdrowe warzywa i w ogóle. No tak, no
A w części to naprawdę znakomita większość faktycznie było, że było po prostu dziura i akurat po to szło.
I potem taki najeźdźca wpadał w
To teraz do ubierania rycerza, a ja bym poprosił... Nie ma za co, nie ma za co.
Po rycerzu.
Ja bym teraz poprosił tak, nie wiem, no może będziecie państwo widzieli, tutaj nie będziemy wszystkiego przenosić specjalnie. Może z kawałeczek dalej będziemy stali.
Michał, nie wolno! Bo skaleczysz rycerza.
Po prostu przeszywane faktycznie.
Pierre Cardin.
Dobra.
Podstawową rzeczą uzbrojenia rycerza była tak zwana przeszywanica. Jest to pancerz, czyli miękki element chroniący ciało.
Zażywę. Tu jest najprostszy.
Tutaj widać.
Tam już jest ręcznie szyty na wymiar, tu jest taki
Tak zwana bechatka.
tak zwana BHK lub baciak lub ewentualnie inaczej tam jeszcze nazywając.
Baciak.
Kufajka dokładnie.
Kufajka, tak.
Służyła właśnie amortyzacji ciosów wszelkiego rodzaju.
I coś
Miękka, wygodna, ciepła, w nocy nikt nie marzł, w dzień się pocił.
w lato się trochę
Trochę pocił.
Zimę też.
Trochę
Można tak to nazwać.
Kufajka z zaczepami. To by trochę złomu podczepić.
Trochę.
Trochę.
No i tak, taka przeszywanica, ubierz na może nogi najpierw ubierzesz, będzie ci wygodniej.
No, a to już mogą tego.
To była podstawowe uzbrojenie. Nosili ją biedni, średnio zamożni, bogaci, każdy to miał. Bez tego w ogóle nie warto było wychodzić, bo można było się poobcierać. W razie uderzenia, no, kości połamane. A to chroniło. Daj mi miecz.
Jakby coś, to ja mam przeszkolenie na przyszywanie rąk.
Miecz się kleja.
Stali.
Ja.
Można dotknąć, zobaczyć, czy jest prawdziwa stal.
No poczekaj, poczekaj.
Na piwo się rozlewa.
Chodź powrót
Tylko do kolan.
Co?
Kuba. Co do kolan?
Kuba. Następne.
Poczekaj na
Co dalej?
Tego załóż.
Rycerz. Najbardziej narażoną na ciosy częścią rycerza były nogi. Jak siadał sobie na koniu, to tak akurat głowa wypadała na tej wysokości, więc nogi musiały być zabezpieczone. No i zaczynając od dołu.
Czemu koniowi to ja współczuję?
Stopy płytowe, tak zwane sabatony.
No, tam to były konie.
To wiadomo, chroniły chociaż trochę te stopy. Bardzo, bardzo wrażliwe miejsce, bo kostki są jednak małe kości takie bardziej wrażliwe na...
Ile ten koń musiał podźwignąć, kurde.
Stań se, proszę bardzo.
Na koniec dotkniesz.
Bardziej wrażliwe na połamanie niż twarde kości.
Oni to mogą. A ciężki?
No to podejdź, zobacz.
A ciężki?
No.
A chodź ze mną.
Dobra, nie?
Dobra.
Czekaj.
Ty, ale no jak ty żeś założył, kurde?
Tył naprzód.
Tył do przodu.
Ja nie mam takiego sprzętu. No. Dalej na golennice. Tutaj akurat są w formie W formie pełnej.
To w ptasiej grypie myślisz.
Chińskiej też. Forma pełna chroniła zarówno przód, jak i tył. Też ważna część, bo goleń to jest jednak bolesna kość przy złamaniu i coś o tym wiem. No ale ważne, żeby było to chronione. Dalej big wanty, tu już wyprzedzę kolegę, już się opieprza. Big wanty. To jest montowane tak zwanych nitów luźnych. Zapewniają praktycznie pełną mobilność. Wszystko można w nich zrobić. Klęknąć sobie, wstać, jak komuś pasuje.
Przed białogłową.
No koniecznie.
Trachnąć.
Koniecznie.
Białogłowa miała trochę
I
No niekoniecznie.
gorzej.
koniecznie powiedziałem.
A koniec.
No.
Zrozumiałem, niekoniecznie.
To jest duża mobilność, na koniu tak samo chroniły całkowicie przód i tył, boki. W miarę wygodna sprawa. Wydaje się to być takie całkowicie sztywne, ale naprawdę zapewnia dużą swobodę ruchu. No tak, takie zbroje w ogóle były wytwarzane przez specjalistów.
Ciekawe, czy do Mondeo by wsiadł.
Do Mondeo jeszcze nie próbowali, ale kolega jechał Audi.
W takim umundurowaniu?
Tak.
Aha.
To chyba się musiał odsunąć kawałeczek.
No tak, no troszeczkę bardziej, ale ten, ale dał radę.
Troszkę. Troszeczkę na maksa.
Pomyśl, Arci, co by było?
Prosimy do nas. Pan mi pomoże.
Ale go wsunęli chyba.
Arci, pomyśl, co by było, jakby go przy wypadku łódkę pogotowie znalazło.
Sam się tam już. Proszę?
Jakby go psiarnia zatrzymała.
Nie były.
30 minut.
By go musieli. Dobra, jedź człowieku.
Ty się pan tak śpieszy, za gruba, człowieku.
Musi się pan 600 lat. A tak czują nas, jadę broni.
Bo z grubazy znalazł.
Ale zanim by go wypakowali z takiej konserwy.
To też jest chwila.